Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco. Dzisiaj zapraszamy Was na drugie targi dziecięce, które odwiedzimy. Te znajdują się na Earls Court. Są o wiele większe niż e, tamte poprzednie z, z Bluewater. I mam nadzieję, że miło spędzicie z nami czas, że uda nam się znaleźć coś ciekawego dla naszego maleństwa. Do zobaczenia! Jesteśmy teraz w miejscu, które jest specjalnie przeznaczone do tego, żeby nakarmić nasze maleństwo. Tutaj jest tam z tyłu są takie jakby przebieralnie, że możemy karmić piersią, albo jeżeli już mamy starsze dzieci, to możemy się posłużyć tutaj właśnie z, z naszą um, córką. Tutaj mamy też jedzonko. I will just show you. <laughs> Tego nożeczki i serwetki. I think I had one. Oh, this is like a bee. Nawet Superdrug ma tutaj swój, swoje stoisko. Mm.
So you got the right one in here?
Dry shampoos, nerwa niż <laughs> to make you look pretty for babies.
For babies.
Her food products in the supermarkets, and uh, she really is going from strength to strength, and we love having her here at the show. So, ladies and gentlemen, can I have a lovely round of applause, please, for Annabelle Carmel? Hello, Annabelle.
Hi.
Lovely to see you.
I just saw her.
Lovely to be here.
Are you
Tu możemy wybrać ym, napis, który chcemy na kocyku albo na e, skarpecie świątecznej. My jeszcze nie wiemy, co mamy tutaj robić. Dlatego tego nie zrobiłam.
Pretty.
Cześć, witam Was ponownie już po zakupach. Muszę Wam powiedzieć, że to miejsce jest naprawdę trzy albo cztery razy większe w porównaniu do tego, na którym byliśmy miesiąc temu. Naprawdę praktycznie można znaleźć wszystko. Dużo rzeczy, które się mogą przydać, albo takich, które się zupełnie Wam nie przydadzą. To tylko zależy od Was. E, przepraszam, ale jestem trochę zmęczona, pewnie roztrzepane włosy i makijaż mi już praktycznie zniknął z twarzy. E, strawiliśmy się grzecz, niegrzecznym Grześkiem i troszeczkę zdrowszą wersją <laughs> soczku. I chcę Wam pokazać, co kupiliśmy. Nic specjalnego, dosłownie kilka tylko rzeczy, e, ale ze wszystkich jestem bardzo zadowolona i wydaje mi się, że powinny nam długo służyć. Kupiliśmy takie dwa karabinki. Przepraszam, że nie miałam pomalowanych paznokci. I będziemy ich używać jeden do noszenia torebki na wózku, na rączce wózka, a drugi można też wykorzystać do tego ten z, z kodem, żeby na przykład przyczepić wózek na zewnątrz, żeby nikt nam go po prostu nie ukradł. E, także takie dwie rzeczy i to kosztowało dziesięć funtów za dwa. Normalnie chyba kosztuje siedem funtów jeden, a za dwa zapłaciliśmy dziesięć. I Dostaliśmy jeden e, prezent gratis. Pan Bucie, pan nam to po prostu dał. To są takie wkładki e, do pieluch, które wam pokażę za sekundę. I think I will start from the nappies, darling. Um, are you recording? Ja nie chciałam i nie chcę używać za bardzo pampersów ani pieluch e, tego typu w domu. Oczywiście nie mówię, że w ogóle ich nie będę używała, bo pewnie w niektórych przypadkach będę musiała. Myślałam o tym, żeby może robić to w nocy albo ewentualnie na jakichś wyjazdach, ale generalnie w ciągu dnia bym chciała skorzystać z jak najnaturalnych opcji. I teraz nie używa się już tetry, można też się używać. Teraz są inne rozwiązania. I e, kupiliśmy właśnie e, takie słodkie <laughs> e, małe, kupiliśmy je w dwóch rozmiarach, w S i M. To są takie gatki, e, do których tutaj wkłada się albo e, pieluszki, one to są na rzepy. Są naprawdę świetnie rozwiązane. Ten w środku materiał tutaj przypomina Gore-Tex, czyli skóra oddycha, a nasze dziecko nie odparzy sobie pupci i ma też e, sucho. E, są bardzo łatwe moim zdaniem do prania, bardzo ergonomiczne. Podoba mi się ich kolor, podoba mi się to, że tutaj są naprawdę bardzo miękkie. Sprawdziliśmy i w okolicy, naprawdę w okolicy, tutaj na, tych, na, na show, widzieliśmy bardzo podobne, nie wiem, może z pięć, sześć firm, które proponują bardzo podobne rozwiązania, ale ten, te wydawało nam się najlepsze. I tutaj możecie do środka albo włożyć taką jak gdyby wkładkę, którą możecie wyrzucić od razu po, po użyciu, albo możecie użyć właśnie takich, e, to jest akurat zrobiona z konopi indyjskiej, naturalne, organiczne wkładki, które po prostu zastępują pieluchy tetrowe. One są bardzo miękkie, grube i to normalnie się wkłada do pralki i pierze się tak jak zwykłe pieluchy, e, tetrowe na przykład. Ich ogromną zaletą jest to, mam nadzieję, że będą już o wiele szybciej schły, dlatego to jest super. I kupiliśmy takie w takich kolorach, które zdradzą, zdradzają płeć naszego dziecka, takie paski. E, muszę wam powiedzieć, że ta kobieta ma naprawdę świetne, świetne wzory i e, akurat kupiliśmy je w takiej dość promocyjnej cenie. Taki zestaw nie kosztował mało. Tutaj jeszcze mam e, większy rozmiar na M K i L K i e, to nas kosztowało... Ile nas to kosztowało? E, prawie sto funtów, ale e, wiem o tym, że pieluchy te takie, które się wyrzuca, kosztują o wiele, wiele więcej. Dlatego e, to nam się na pewno przyda. A jeszcze jak ktoś mnie zapyta, na przykład, co się stanie, jeżeli dziecko zrobi kupę, dlatego wtedy się wkłada taki cieniutki, taki cieniutki e, płatek tego właśnie papieru i wtedy kupa idzie do kosza na śmieci albo do sedesu od razu i można razem z tym spłukać. Dlatego wydaje mi się, że to jest świetna rzecz i oczywiście dam wam znać, jak się sprawdza później. I bardzo mi miło było z tego powodu, że... A mnie? Bardzo mi miło było z tego powodu, że O, tutaj na przykład I will just show different brands. Tutaj Wam pokażę inne firmy, bo tego naprawdę było dużo. Są takie majteczki, które są w jednym tylko rozmiarze i um, wystarczy je, w zależności od tego, ile mają rzepów albo takich zatrzasków, można było je zrobić albo mniejsze, albo e, większe. Tutaj widzicie, to jest naprawdę świetna, świetna rzecz i bardzo naturalna, przyjazna dla środowiska, ale też dla naszego dziecka, dla skóry. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. E, to to. Dostaliśmy dużo bardzo ulotek i bardzo mi miło było z tego powodu, że znaleźliśmy też tutaj e, przedstawiciela z Polski. Nie mogłam się powstrzymać i kupiłam dwie rzeczy od tej pani. E, zacznę może od tej mniejszej. Jest to firma Lamilu, mam nadzieję, że to tak się wymawia. To jest też em, taka chusta z, z, zrobiona ze stuprocentowego e, bambusa i e, jest zaprojektowana przez naszą, e, naszą Anię Muchę, która chciała coś takiego, potrzebowała dla swojego dziecka. Wszystko jest pięknie zapakowane, podoba mi się bardzo, jak to wygląda, naprawdę świetny, świetny pomysł. I um, co to jest? To jest po prostu taki, e, taki materiał dość duży, którego możecie używać na kilkanaście sposobów. Możecie tym otulić dziecko wasze, e, możecie tego używać później do wózeczka. Bardzo podoba mi się kolor, ten wzór i e, na pewno się przyda. Możecie latem tego używać mm, na przykład e, jako kołderki takiej lekkiej. Jest zrobiony z takiego materiału, który ma świetne właściwości zarówno latem i zimą. I latem będzie was chłodził, a zimą będzie chłodził. Ogrzewał, dlatego, dlatego się zdecydowałam na, na zakup tego. I e, kolejna rzecz, też przepięknie zapakowana, ten design, bardzo mi się podoba ten wzór. Um, I to jest kocyk, którego też nie planowałam kupić, ale e, skusiłam się, bo miękkość jest niesamowita. Też jest zaprojektowany przez Anię Muchę. E, podoba mi się kolor, podoba mi się miękkość i to, że jest zrobiony z naprawdę bardzo wysokiej jakości materiału. Feel it.
It's really nice. Awesome.
I to może służyć jako kołderka, to może służyć też jako właśnie na przykład taki kocyk do zabawy. Mam nadzieję, że będzie dobrze służył, bo zapowiada się bardzo ciekawie. Materiał jest naprawdę wysokiej jakości. Z tego, co mi mówiła pani przedstawicielka firmy, jest to, są to materiały e, sprawdzane ze Stanów, ale są szyte ręcznie w Polsce, także wszystko jest naprawdę bardzo wysokiej jakości i to widać. Zresztą całe opakowanie jest naprawdę, naprawdę świetne i jest takie inne, nie jest nudne. E, nasze, mam nadzieję, dziecko będzie się cieszyło. Aha, tutaj mam jeszcze właśnie ulotkę z całą kolekcją. Zobaczcie, jaka, jaka słodzina. I piękne, kolorowe wzory. Jeżeli szukacie czegoś takiego bardziej oryginalnego, to na pewno, na pewno to jest to. Look at the babies. <laughs> I e, oczywiście później Wam dam znać, jeżeli chodzi o praktyczność tych rzeczy. Świetne dodatki też właśnie. Tutaj jest informacja o tym, jak się to powinno używać.
Tego nie widzę. O, mówiłam Wam o tych pieluchach, widzicie, kolejna firma, kolejna marka, nie wiem skąd te są. Też e, na tej podobnej zasadzie działające, że takie dwie wkładki w różnych kolorach. Dostaliśmy pełno różnych ulotek, e, katalogów i oczywiście możemy sobie coś z nich wybrać, jakbyśmy potrzebowali.
What do we get gratis?
Gratis, dostaliśmy gratis, to mówiłam Wam, że dostaliśmy od pana gratis. Nie wiem dlaczego, po prostu powiedział, że możemy sobie to wziąć. E, dostaliśmy też gratis, e, każdy dostawał przy wejściu e, takie chusteczki do wycierania. Nie wiem, czy będę ich używała, podobno są. A, zobaczymy. Zawsze się przydadzą. Um, did we get anything else gratis?
Spoons.
Oh yeah! A to już Wam pokazałam w tej pierwszej części filmiku. E, łyżeczki e, trzy są. I to są takie śliniaki, które są jednorazowego użytku. Ale wzięłam sobie kilka, bo na pewno się przydadzą w przyszłości. Takie rozwiązanie. Na sam koniec chciałabym Wam tylko powiedzieć, że przepraszam, że nie mogłam pokazać Wam dokładnie, jak całe to miejsce wyglądało i nie pokazałam Wam naprawdę nawet pewnie jednej dziesiątej wszystkich osób, które się wystawiły na tych targach e, dziecięcych. Em, co mogę powiedzieć? Moim zdaniem bilet jest troszeczkę drogi, ale jeżeli wiecie dokładnie, co macie ochotę, na co macie ochotę, to możecie troszeczkę zaoszczędzić. Dużo jest promocji, ale też możecie uważać, bo niektóre rzeczy można znaleźć naprawdę taniej e, online albo w jakichś promocjach w sklepie w ciągu, w ciągu roku. Mamy to szczęście, że nasze dziecko się urodzi po, mam nadzieję, świętach Bożego Narodzenia i mam nadzieję jeszcze skorzystać z kilku ofert em, poświątecznych z wyprzedaży, dlatego też e, nie kupowaliśmy może zbyt dużo ubranek, bo po prostu na razie tego nie potrzebujemy, a wydaje mi się, że możemy znaleźć o wiele taniej. I po raz kolejny mam nadzieję, że miło spędzicie z nami czas i do zobaczenia i usłyszenia niedługo. Pa!